Witam serdecznie. A dziś przyszedłem zobaczyć, czy pszczoły pracują na nawłoci. Nawłoć, jak widać, zaczęła kwitnąć. Tam dalej jest ich sporo. Część kwitnie, część przekwita. Widzę, że coś się dzieje. Pszczoły są. Pszczół, jak widać, nie brakuje. Nie tylko pszczoły, bo i jakieś inne robale są, ale moje pszczółki są. Zobaczcie, praktycznie każdy kwiatek obsiadany przez pszczoły. No fajnie. Także mają co robić. Teraz pogoda, było kilka dni deszczu. Chłodno, te ulewy nie wychodziły z ulu, ale dzisiaj normalnie łąka brzęczy. Wszystko obsiadane przez pszczoły. Troszkę sprawdziłem w jednym ulu. Gniazdo już praktycznie zalane. Teraz czekam na nadstawki, już zaczęły nosić do nadstawek. Ale zapach. Pozdrawiam, cześć.